Cześć, witam was bardzo serdecznie, Maciek Makuła z tej strony. To jest gra, z której tutaj widzicie, na Moon Breakers. Jest to produkcja, którą dostrzegłem na Steamie jako produkcję darmową, z gatunku tych free-to-play, za które tam trzeba płacić. Jest to symulacja kosmiczna, której... To taka bardzo... Właśnie symulacja, to ja gadam, symulacja kosmiczna. To jest strzelanka osadzona w kosmosie, gdzie dwie armie tłuczą się, no właśnie w takich realiach, tam czytamy według autorów inspirowanych II wojną światową i tymi bitwami powietrznymi. Tylko tutaj oczywiście akcja toczy się w kosmosie, jest to bardzo fajne. Natomiast co wam chcę pokazać, to jest to, że gra występuje w języku polskim. Na początku pokażę wam też grę i zobaczcie, jakie jest fachowe tłumaczenie. Na przykład to czegoś tak dobrze się nie bawiłem od czasów tłumaczenia MDK, które było totalnie skopane. Więc mam tak, poziom szczegółowości grafiki to rozumiem, że jest bardzo ładne, że głośność FX, volume voiceover i music volume to jest spoko, ale mamy sterowanie, mamy pożar podstawową broń, ogień broni dodatkowej, dławić się możemy dając W, przepustnicy w dół, dając S, rzucić się w lewo przy pomocy A, dopalać wiadomo, scoreboard, to już chyba normalnie, że pogawędzić przy pomocy Entera i odwrócić kamerę, tak więc Jezusie Nazareński, znowu jak się wrzuca do Google'a i każe im tłumaczyć, to totalnie z tego nic nie wynika. Boże, Sidewinder jest szybszy, lżejszy kuzyn Mamba. To jest po prostu wersja z Kali czytać i Kali tłumaczyć. Produkowany w ograniczonych ilościach do wykorzystania w profesjonalnych wyścigach śmierci. No, ogólnie tam niektóre nawet te teksty wychodzą, ale w większości wypadków nie, dlatego zostanę przy angielskim. Ale rzut w lewo, niech jak to było, to będzie takie ładne, muszę sobie to zapamiętać. Dławić się, udławię cię, rzucę cię w lewo i pożar podstawowa broń. Pożar podstawowa broń. Dobre. Okej, angielski, tak. Z czym to się je? Jest to nawet, nie ma jakiejś przeglądarki serwerów, niczego. Gra w ogóle działa też z poziomu właśnie przeglądarki. Co może się podobać, nie podobać. I tak, mamy różne klasy myśliwców, za wygrane bitwy dostajemy punkty, które przeznaczamy na upgrade'y, które wyglądają tak, że no, na różnych poziomach tutaj naszego stateczku. Jakiś silnik, który zwiększa prędkość maksymalną przyspieszenia, etc., pancerzyki. Rozumiemy, do czego to zmierza. Oczywiście pytanie rodzi się takie, czy tam nie będą mieć przewagę goście, którzy mają kasę, no ale no, jakoś autorzy muszą z czegoś zarabiać. Jak się walczy? I właśnie walka jest cudowna. To, co mi się podoba, że widzieliście, gra jest strasznie oszczędna, jeśli chodzi o opcje. Jest tego totalnie mało. I na początku byłem rozczarowany, bo nie ma moich ulubionych ustawień. Nie wiem, czy nawet da się w ogóle pada podpiąć, ale to sterowanie myszką, jak już przyjmiemy tę konwencję, jest bardzo dobre. Więc tak, my tutaj walczymy jako piraci. Mamy dwie strony, piraci i rząd, widać to w prawym rogu. Co to w ogóle za tryb? Capture the flag, więc no to będzie sieczkarnia absolutna.
No i widzicie, jak to wygląda. Tutaj ściera się parunastu graczy na parunastu graczy. Wymagany jest wbrew pozorom olbrzymi teamplay, bo bez teamplayu będziemy po prostu tutaj stać. Pojedynczy stateczek ginie od razu. Więc na początku sobie na kogoś zapolujemy. Walka jest świetna. Dopalacz. Możemy to, jak mówię, rzucić w lewo, rzucić w prawo, czyli się obracać, przyspieszać, zwalniać. I to wszystko. I jest mnóstwo zakamarków, w które można wlatywać na tych etapach. Na przykład tutaj jest jakiś taki rozwalony asteroid, czy jakieś pole asteroidów właściwie. I nic, tylko sobie tam wlecieć i szukać przeciwników. Ja spróbuję się porwać na tę flagę wroga, ale to raczej będzie totalne samobójstwo. Zdrowie z czasem odnawia się samo, więc to nie jest tak, że giniemy. Ech, lameriada. Czas im wreszcie pokazać. Eksplozje są strasznie ładne. One oczywiście są totalnie nierealistyczne. O, to jest jakiś tam minerał, który zbieramy. Tam włączyłem niechcąco opcję kupowania i jak widzicie, w tym przypadku no nie mam żadnych bajerów, żeby sobie coś dolepszyć. Dobra, polecimy z jakimś gościem. Podejrzewam, że tu będzie fajnie, jak się zbierze jakąś ekipę i będzie latało w jakichś stadach. Jest bombowiec wroga. No niestety. To był finał wielkiej bitwy, ale to dobrze. Pokażę wam ją od początku. Może w ogóle zmieni się jakiś tryb rozgrywki. Z chęcią bym sprawdził coś z gatunku po prostu deathmatcha, bo tutaj no niestety Capture the Flag wymaga naprawdę zgrania. Widzicie, jeden statek jest totalnie mało odporny. I tak, za 8 sekund rusza ten. Co tu mamy? No oczywiście, gra prosi mnie, bym wyładował własną kasę, a takiego wałka. Okej, zobaczmy, co teraz powstanie. To oczywiście mój pierwszy kontakt z grą. Wrażenia są pozytywne. Okej, o, atak na, jak to się ładnie nazywa, na lotniskowiec powiedzmy. I widzę, że wszyscy chcą tutaj w tym wziąć udział, więc będziemy wetować, wetować, wetować. I kto zniszczy wrogi lotniskowiec, wygrywa. I to jest, wydaje mi się, świetny tryb, bo tutaj jest taka klasa jak... A, trzeba się zgłosić jeszcze gotowość, ale jestem chyba gotowy. Jestem. Ponieważ tutaj mamy też taką klasę jak bombowiec, który jest powolny, za to zadaje niezłe uszkodzenia. I czemuż by... A, czemuż by nie, bo to żaden fan na razie. No i dobra, mamy chyba tutaj wytrzymałość naszych lotniskowców. Startujemy w takich ładnych falach. No klimacik jest ekstra. Ja podejrzewam, że będę sobie tą grę promował na strumyku i z chęcią tutaj z kimś zagram, jeśli tylko... No, nie widziałem na razie wyszukiwarki przyjaciół, chociaż może to jest z poziomu przeglądarki. Ja to naprawdę pierwsze odpalenie jest totalnie i chciałem się podzielić, bo gra się bardzo, bardzo fajnie. Okej, no i szukamy wroga i przede wszystkim szukamy tego... Szukamy, no wrogi lotniskowiec jest w jednym miejscu.
Okej, lawirowanie, zabawy. Tu są jacyś wrogowie. Te takie fajne chmury to są właśnie ślady po naszych ziomach, którzy dostali po dupie. Okej, ktoś tam mnie próbuje jakoś pozbyć się. No, przynajmniej, no nie, rozwalił mnie. Myślałem, że jakoś uda mi się uciec, ale to jest dziadostwo zbyt jeszcze mało zdolne do manewrów i czegokolwiek. Myślę, zakładam, że ta gra się rozkręci w momencie, kiedy będziemy mieć te pojazdy lepsze. Okej, jest ofiara moja. Niczego jeszcze się nie spodziewająca. Jeśli tego nie mówiłem, a mówiłem troszeczkę, to strasznie pochwalam sterowanie myszką. Ten gość nie wytrzyma tam długo. Niestety nie jest moją ofiarą, a szkoda. Sterowanie zostało doskonale dopasowane do myszki i klawiatury. Jak widzicie, tutaj sobie mogę dowolnie operować. I tutaj brawa dla autorów. Ładnie zakręcił, no ale no niestety nic mu to nie dało. Polujemy na następnych. Na razie ciężko to nazwać polowaniem, bo to i mnie tutaj jakoś próbują dorwać. No i zobaczmy. Okej, tu zaraz coś się wyłoni i chyba to jest wrogi lotniskowiec. Nie ma co porywać się z motyką na słońce. Natomiast tu jest mój cel, to jest bombowiec wroga. Eskortowany przez myśliwiec. Wszystko w takim faktycznie klimaty nieco drugowojenne. Okej, moja pierwsza zdobycz. No warto było. Zobaczmy jak staty. Jeden. Jak na złość, gra nie podaje śmierci. Widzę, że takie tendencje blizzardowe, bo jak nie wiecie, w StarCrafcie Blizzard przekreślił graczom, którzy nie są w ligach arcymistrzowskich, spoglądanie na swoje tragiczne postępy, co motywował tym, że tu bombowiec nam atakuje nasz sen, że gracze się demotywują w ten sposób, tylko tracą zapał do gry. I mi się to bardzo nie podoba w żadnym wydaniu. Lubię widzieć, jaki jestem cienki. Tutaj nie ma co się oszukiwać. Okej, bombowiec wroga, to strasznie wytrzymałe, podejrzewam. Okej, widzę, że zderzyliśmy się. Jest sprawiedliwość. Okej, jak działa bombowiec? No, mogę wam pokazać tylko ten najprostszy, ale zobaczymy. Wolne, uzbrojone w ciężkie torpedy. W ogóle myśliwiec też ma torpedy, zapomniałem o tym. Mam nadzieję, że ktoś będzie na tyle rozgarnięty, w co wątpię, bo gra dopiero wczoraj, czy nie wiem, czy w ogóle wczoraj ruszyła, wczoraj pojawiła się na Steamie i to pewnie jakiś kop graczy jest, więc pewnie nie ma co liczyć na jakieś ambitniejsze taktyki. Więc taki to słoń. Duża siła ognia, plus torpedy. Zobaczymy, co powie na to wrogi lotniskowiec. Lubię takie gry. Bardzo byłem dużym fanem na przykład Rebel Assault z Nintendo 64. To chyba nawet wylądowało na pececie. O Boże, pięknie, zahaczyłem o krawężnik. Oraz późniejszych na GameCube'a. I tutaj to wraca. Torpedy uzbrajają się po czasie, z tego co rozumiem.
No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Z moich ataków. Coś mnie już ostrzeliwuje. Jak się tylko odwrócę, to mu nogi z dupy powyrywam za pomocą działka. Okej, mam nadzieję, że moi chłopi się tutaj zajmą nim. Okej, zwrot. I fajnie, bycie bombowcem to jednak jest... Bombowiec to ma klawę życie. Okej, jakieś małe dziecko. Ale tfu, to był też bombowiec wroga. No to cóż, swój ze swym walczy. To jakieś małe dziadostwo, które mam nadzieję pojadę. Nadzieja matką głupich niestety. I jak przy okazji odkryłem, bombowiec ma tylko jedną tą wielką bombę. Ciekawe, dobra, wracam do myśliwców, chcę zrobić jako wsparcie dla bombowców. Jak to wygląda? No na razie sytuacja jest bardzo, bardzo wyrównana. Okej, ciekawe jak tutaj, jak się będzie można zgrać. Z ciekawości zrobię z tego jeszcze kilka materiałów i zobaczę, jak wygląda kwestia tych jakichś stworzenia drużyn, bo tutaj jakieś własne formacje mieć może być strasznie fajne. Gra pod względem czystego gameplayu w każdym razie bombowa. Jeśli nie skopią tych wszystkich około gameplayowych kwestii, no to wróżę jej niezłą przyszłość. Chociaż ja jestem kiepską wróżką. Okej, zabiłem bardzo dobrze, tylko no niestety. Na razie działam jak kamikadze. 3. Ciekawe, więc 3 do 5 jest niestety zbyt dużo mi tym chodzi. Okej, tu coś podleciało i zostało zlikwidowane. Piękna, opancerzona bestia, taki lotniskowiec. Dobra, wracam do lawirowania tutaj w tym rozwalonym wielkim asteroidzie, który strasznie fajnie wygląda. I pomysły na planszę ogólnie są in plus. Tutaj coś też wyrąbało. Dziwaczna jest ta prędkość, bo one są dosyć powolne, no ale jak mówią, że się wzorowali na drugiej wojnie, to cóż, dopięli swego. Okej, pociski z daleka, zobaczymy, jak to tutaj zadziała. Pięknie. Czy zwrócił, czy się zawrócił? Okej, teraz ja mu wsiądę na ogon. I wypada kogoś dorwać w jakiejś takiej ładnej walce. Tu jest drugi. To tak, wchodzę teraz niestety w ogień ochrony lotniskowca. No nic, wciągnął mnie i zjadł mnie. Magiczny start, widzę, coś dłużej niż zwykle trwało. Nie czekałem na jakieś skompletowanie. Czy ten koleś miał jakiś fajny statek? Czy mi się wydawało, że ma jakiś inny kształt? No tak, ma coś lepszego.
Kurde, jak kosi. Lecimy z nim. Podejrzewam, że zapłacił. No i tak trzeba będzie zrobić chyba, żeby jakoś tu porządzić. No urok gier free to play. Okej, jest bombowiec. Będziemy robić za jego ochronę. Mam nadzieję, że nic go tutaj... O. Tak to właśnie działa moja ochrona. Okej, nie, to był ten mój mistrz po prostu. I klimacik jest, kurde. Oho. Coś mnie zasiekało. No i moja ochrona. Aweksji, co to za straszna... Ja też chcę być bombowcem w takim razie. Uwaga. Przynajmniej pożyję dłużej. I tak, jest faktycznie ten koleś, o którym mówiłem. Myślałem, warg ma jakiegoś FH-200. Widzicie to teraz na spisie pojazdów. Okej, tu coś leci do nas. Mam nadzieję, że uda się tego zarąbać. Chociaż jakoś tak, kurde, no lamie strasznie źle mi z tym, ale widzę, że tutaj jest podstawa do tego, by ćwiczyć w tej grze. Okej, czas znaleźć ładne pole tego z ostrzału i wypalić ładunek. Posłać ich innymi słowy. Ileż tam zostało? No strasznie wytrzymałe te lotniskowce i podejrzewam, że będę musiał zaraz skończyć po prostu, tylko odpalę tę bombę. Minecraft Big. Gość, który prosi się o jakieś takie spuszczenie łomotu. O. Dobra. Jestem w formacji. Takiej totalnie bezsensownej, ale jestem. Dobra, uzbrojenie. Zobaczmy, co to teraz podziała. Czy oni mogą w ogóle strącać te pociski? To jest bardzo fajne pytanie. Mam nadzieję, że jak to ładnie siądzie. O. Zobaczymy. Tu jest jakaś wieżyczka. Może uda się ją w ogóle pozbyć się jej. Ułatwi to życie moim ziomom. No i jest. Obrona tutaj siadła. Kurde, coraz ciekawszy ten rajd robi. Tu kolejna. No i tyle. Bez niestety ochrony leżę. Ale widzę, że bombowce mają przyszłość, więc jeszcze sobie tutaj polatamy. No i materiał naukowy. No, po prostu dzięki niemu będę lepiej kiedyś grał.
Mother-in-law out there, come on!
Okej. Może tym razem dla odmiany przez te tutaj rozwalone coś, ten asteroid. Niestety lawirowanie nie jest jakimś tutaj wielką rzeczą. Tutaj każdy może być asem pilotażu. No i w sumie dobrze. Biorąc pod uwagę prędkość tych cudeniek. Czy teraz się wyrobię? Okej, i tutaj tędy.
Dobra, na horyzoncie, zaraz, horyzoncie, horyzont w kosmosie, pewnie. Oho, coś mi siadło na dziób. W sensie na ogonie. Spróbujemy ich jakoś tutaj wymanewrować. Jestem skazany. Dobra, lepiej odpalić torpedę i tyle. Mam nadzieję, że doleci i po prostu poczyni takie spustoszenia, że będą musieli przegrać. Dobra, ostatnia akcja i będę się z wami żegnał. Tak w każdym razie wygląda Moon Breakers. Niezwykle ciekawa gra. Czy ciekawa pod takim względem, że dawno takiej fajnej strzelanki kosmicznej nie było. Prostej w założeniach i mającej duży potencjał. Okej, moja ofiara. Jest, wymazany. To używa się pojęcia wymazać przeciwnika. Wieżyczki jeszcze mamy. Dobra, lecimy z tym kolesiem. Będziemy tutaj siedzieć. Mam nadzieję, że twórcy przewidują jakieś tryby zespołowe. Może to jest w ogóle początek rozwoju tej gry, ja totalnie nic nie wiem. Jest Advexi. To jest coś dobrego. Jak tutaj u nas to pewnie nic z pokojowymi tutaj zamiarami nie przyłazi. Kurde, jak kosi tych gości. On chyba gra podstawowym w ogóle tym pojazdem. Strasznie długo się trzyma, to jest coś niewyobrażalnego. Dobra, zemsta, dostał. No i jestem ukontentowany. Dobra, do pierwszego zgonu. Tylko tak, czy dobrze lecę, bo oczywiście lecę źle. Podobają mi się zawsze te zakamarki różnych statków. Wielkie statki i malutkie stateczki. To jest ulubiona kombinacja, pewnie stojąca za sukcesem większości tych gier. Okej, rząd dostaje po dupie i bardzo dobrze, jak widzicie, zdrowie ich lotniskowca praktycznie już padło. Czas może wesprzeć parę takich zacnych bombowców. Ten koleś na przykład. To jest myśliwiec oczywiście, ale polecę z nim. O. Ciekawe, jak bardzo tutaj przenieść można z jakiejś zależności z życia, czyli formacje i takie inne ciekawostki. Ops, no to pięknie. Popisałem się właśnie lotem w formacji. Oho, ho, cała tutaj eskadra wyleciała. Tu jest jeden gość do dobicia. Tu jest drugi gość do dobicia. Pięknie. I wypada spadać, bo niestety moje zdrowie jest na wyczerpaniu. A zaraz się odnowi. Okej. Dobra. Mam już tam powoli gwiazdki się odbudowują. I tutaj jest coś, co będzie ładnym moim celem. Bombowiec.
To jak pięknie wszedł prosto w ogień. Ktoś inny mi go zjadł niestety, ale to nic. Zostaw tu moich. No i zaczęło się robić ciekawie, jeśli dotrwać do tego momentu materiału. Wreszcie jest taka walka, którą warto obejrzeć. Co więcej, wreszcie zaczynam kosić, więc totalnie miło. Okej, teraz tylko jakoś wymanewrować tego dziada. Myślę, że tutaj dobrze to wszystko zrobi. Ucieczka. Nie ma ucieczki w nadprzestrzeń. Jeśli pamiętacie pewnie jakieś X-Wingi, to skojarzycie tekst. Osłony na tył i uciekamy w nadprzestrzeń. Okej, czy ktoś z naszych tu jest? Gdzieś tu się zaczaje i zobaczymy. Ale to będzie wreszcie piękny, piękny sukces. Okej, widzę, że się strasznie porywają z motyką na słońce. Potrzebujemy bombowców, które by tu strąciły te. Okej. Gdzieś zmyknął, tam. Ach, zacięło mi się niestety. No, karabin się przegrzewa z czasem. To co? Muszę to sam zrobić najwyraźniej.
Now, what's the matter with you? Come on, get back out there.
Okej. Totalnie, totalnie rządzimy. Myślę, że zobaczymy jakąś spektakularną scenę eksplozji tego lotniskowca. Z ciekawości mogłem włączyć polską wersję. Nie da się teraz zmienić. Ciekawe, jak przetłumaczyli. Znając talent tłumaczy. W sumie to ciężko przetłumaczyć, no ale lotniskowiec brzmi tak w miarę dobrze. Jest lotniskiem dla statków, tyle że w kosmosie. Okej, cel na horyzoncie. Podlecieć odpowiednio blisko, aktywować bombę i odpalić.
That'll teach them to mind their own business, huh?
No, cokolwiek się nie stało, wygraliśmy.
Come on, helium.
Tak więc to jest to. Moon Breakers polecam bardzo serdecznie, bo za darmo i każdy może sprawdzić. Na pewno na Steamie wrzucę też stronę projektu. Trzymajcie się, cześć.